Dzień dobry. Witamy Państwa w pigułce wiedzy numer jeden z tematu zginanie ukośne. W pigułce tej przedstawimy Państwu warunek wystąpienia zginania ukośnego w pręcie oraz przedstawimy podstawowe konstrukcje, w których taki stan obciążenia występuje. Otóż ze zginaniem ukośnym mamy do czynienia wtedy, kiedy pionowa płaszczyzna obciążenia nie jest równoległa do żadnej z głównych osi bezwładności. Czyli mamy środek ciężkości, płaszczyznę obciążenia. Na płaszczyźnie obciążenia działają wszystkie siły czynne, reakcje, a układ osi głównych jest obrócony w ten sposób. Czyli widzimy, że płaszczyzna obciążenia nie pokrywa się, albo inaczej nie jest równoległa do żadnej z osi głównych. I tutaj w przypadku zginania ukośnego nie ma też specjalnie znaczenia, czy płaszczyzna obciążenia przechodzi przez środek ciężkości, czy nie. W większości przypadków przechodzi, ale jeżeli nawet by nie przechodziła, to jeżeli będzie tak usytuowana jak tutaj, nie będzie równoległa do żadnej z osi głównych, to będziemy mieli do czynienia ze zginaniem ukośnym. Przykłady występowania zginania ukośnego to są przede wszystkim elementy dachu, tak zwane płatwie dachowe. Ponieważ dach musi być nachylony pod pewnym kątem, żeby mogła z niego spływać woda opadowa lub woda ze śniegu. Wobec tego elementy, pewne elementy wsporcze muszą być obrócone w stosunku do pionowej płaszczyzny. I na przykład mamy tak zwane C-owe płatwie dachowe, czyli mamy konstrukcję, tutaj mamy konstrukcję ramy, mamy słup, słup, rygiel, który jest nachylony pod pewnym kątem do poziomu i widzimy, że na tych, na tych elementach, na tych ryglach znajdują się właśnie płatwie C-owe, które mają kształt, no właśnie ceownika, które, które są ceownikami. Drugim przykładem to będą płatwie w kształcie Z, tak zwane zetowniki. Mamy tutaj przykład wiaty, na której znowu mamy słupy, słupy, słup, słup, rygiel i na tym ryglu tutaj znajdują się zetowe płatwie, czyli takie przekroje, które mają kształt literki podobny do litery Z. Na tych płatwiach znajduje się specjalna blacha, tak zwana blacha trapezowa, która właśnie oddziela, chroni ten budynek od góry, żeby nie padał bezpośrednio na niego deszcz, śnieg. Dziękujemy za uwagę.